Razem przeciwko przemocy to tytuł debaty społecznej dla uczniów klas 5 i 6 szkół podstawowych z terenu gminy Suchy Las. Spotkanie odbyło się w Centrum Kultury i Bibliotece Publicznej 19 listopada. Data ta została wybrana nieprzypadkowo, ponieważ właśnie w tym dniu przypada Międzynarodowy Dzień Zapobiegania Przemocy wobec Dzieci.
Spotkaliśmy się z okazji Dnia Razem Przeciw Przemocy. Jest to propagowanie, co zrobić, jeżeli tej przemocy doświadczymy, co zrobić i do kogo się udać i nie bać się informować, jeżeli taką przemoc zauważymy lub takiej przemocy doświadczymy.
Na pytania uczniów odpowiadali przedstawiciele Straży Gminnej, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, Urzędu Gminy, Ośrodka Pomocy Społecznej oraz Policji. I to właśnie policjanci byli mile zaskoczeni wiedzą oraz dociekliwością uczestników debaty.
Po dzisiejszej debacie widać ewidentnie, że świadomość jest, tak? Że dzieci mają świadomość dotyczącą przemocy, wiedzą, gdzie szukać pomocy, natomiast też warto z nimi dyskutować na ten temat i dzisiaj byłem bardzo mile zaskoczony tym, że tak sporo pytań było zadawanych ze strony dzieciaków i to dotyczących właśnie samej przemocy, ale też różnych źródeł tej przemocy, czyli czy przestępczości, w rodzinie przemocy, także jestem tutaj tym bardzo mile zaskoczony. Myślę, że dzieci mają świadomość, natomiast nie zawsze też wiedzą, jak z tym korzystać z tej pomocy przy przemocy. Starają się po prostu albo pytać się rodziców, ale uważam też tutaj, że największą rolę tutaj mają nauczyciele w szkole, żeby takie sygnały zauważać i reagować.
Podczas debaty uczniowie dowiedzieli się, co może być powodem przemocy, jak sobie z tym problemem radzić i gdzie szukać pomocy.
Zapewniamy, że mamy sztab ludzi w postaci policji, Straży Miejskiej, pracowników ośrodka pomocy, pedagogów, psychologów wyspecjalizowanych i nikt nie zostanie sam, jeżeli będzie zagrożony przemocą.
Na koniec spotkania uczniowie wypełnili ankiety oraz otrzymali upominki. Przyznano również nagrody w konkursie plastycznym.
Oprócz tego, że dzieci brały udział w debacie, był również ogłoszony konkurs na plakat. Plakat nosił tytuł Razem przeciw przemocy i dzieci miały w sposób dziecięcy, w sposób swój przedstawić, jak one tą przemoc widzą, jak tą przemoc uciec od tej przemocy, gdzie zgłosić, co zrobić, aby tej przemocy uniknąć.
Pomysłodawcą debaty była Sylwia Schenk, która wraz z kolegami ze Straży Gminnej w Suchym Lesie od lat stawia na profilaktykę w taki sposób, aby najmłodsi mieszkańcy gminy czuli się i byli bezpieczni.